Witam, panie Przemysławie. Jakie to uczucie być na drugim miejscu w rankingu głównym Forex BossaFX?
Świetne.
Cieszę się. A czy możemy rozwinąć tę myśl? Czy Forex to jest pana pierwszy rynek, drugi, czy zaczynał pan od giełdy? Jaki jest generalnie pana życiorys inwestycyjny?
Wie pan co, zacząłem mniej więcej dziesięć lat temu, a na Forexie jestem od półtora roku.
Czyli dziesięć lat temu to musiała być giełda. Czy tylko rynek kasowy, czy, czy derywaty również?
Nie, tylko, tylko akcje, tylko giełda.
No to niesamowity jest zwrot akcji. A co spowodowało, że zainteresował się pan rynkiem forexowym? To trochę inna dynamika, inne instrumenty, inne w ogóle podejście do życia, bo dwudziestoczterogodzinne.
Kolega mnie zaraził, zarabia i się zaczęło.
Czyli była inspiracja z zewnątrz. Pana faworytem jest para walutowa euro-dolar, z tego co wiem. Czy mm, to wynika z tego, że akurat ten rynek pan czuje, czy próbował pan innych?
Wie pan co, na inne rynki nie miałem czasu, grałem dosyć szybko, wszystko, wszystkie transakcje były przez telefon, yy, więc generalnie tak to wyglądało.
Rozumiem. Czy pan ma jakiś swój własny patent na rynek, w sensie analitycznym, w sensie stosowania stop-lossów lub ich niestosowania? Coś, czym może się pan podzielić z inwestorami?
Na dzisiaj myślę, że nie mam patentu żadnego.
Panie Przemysławie, gratulacje za drugie miejsce i dziękujemy.